Jesteśmy ponad podziałami. Jak P P W jest ponad podziałami, my też jesteśmy ponad podziałami.
Ale wiesz, no P T W nie odmówiłeś, nie? Choć...
Krążą pogłoski, że jakby dałem się kupić, ale nie dałem się kupić. Robimy wszystko za darmo, bo jesteśmy rodziną, robimy coś za, nie wiem, za dziękuję.
No tak. Mi się bardziej podoba P T W. P P W, o Jezu! O, o, o. Rockstar of Wrestling, Robert Star!
Ale to jest full package przysłowiowy i ten gość zdecydowanie będzie przyszłością D D W, także liczę, że dzisiaj sprawi niespodziankę.
Chyba działa, chyba działa. Jesteśmy w obrazku. Witajcie znowu, jesteśmy na zapleczu kolejnej gali P P W. Tym razem specjalny gość, który przyjechał, przyleciał właściwie tu specjalnie z Danii na tą, na tą walkę. E, można by powiedzieć weteran? Weteran sceny polskiej, no bo ile federacji już przerobiłeś jakby w Polsce?
Można powiedzieć.
To będzie czwarta.
D P W, K P W, P T W i obecne P P W. Czwarta, no.
O, eee, no, o P T W, czyli o gorącym ziemniaku aktualnie, to jeszcze porozmawiamy, więc zostańcie z nami jeszcze tak gdzieś z dziewięć minut. Będzie o P T W, ale zacznijmy od samego początku, od D D W, właściwie od tego, gdzie ta zajawka się rozpoczęła. Jak, jak ty w ogóle wspominasz te obozy Dona Royda, takie letnie, e, gdzie, gdzie jakby no, ta pierwsza fala polskich zawodników e, wykuwała się pod, e, wiesz, pilnym okiem Dona Royda?
Wiesz co, na pewno to była fajna zabawa. Rock on, baby! Panie i panowie, chłopcy i piękne dziewczęta, przed wami ten, który nie klęka przed nikim. The Rockstar of Wrestling, Robert Star. E, inna odskocznia od takiego zwykłego obozu letniego. Fajne spotkanie się ze znajomymi. Do tego wrestling, czyli pasja, którą wspólnie, e, wspólnie razem, e, że tak powiem, e, darzymy jakimś tam uczuciem. Ale też był aspekt, że no to jednak treningi by nie były tak częste, jak to ma, ma miejsce na przykład za granicą.
No tak, tak.
Jak na przykład teraz trenuję w Danii, to treningi są kilka razy w tygodniu. Jest inna intensywność. No na pewno wspominam bardzo fajnie ten czas spędz-, spędzony ze znajomymi, tak? Wspólne wyjścia na miasto, wspólne imprezowanie, no i wrestling, tak? Jakiejś części wrestling.
No tak, bo część z was może nie wiedzieć, ale te treningi kiedyś za czasów D D W, szczególnie jak D D W było w Rzeszowie, bo jeszcze jak było w Warszawie, no to, no to były, nie wiem, raz w miesiącu, tak? Coś takiego?
Wiesz co, nie wiem, w Warszawie nigdy nie byłem na treningu, ale potem jak, po tym moim pierwszym obozie letnim w dwa tysiące dwunastym roku Don Roy za-, za-, zaczął organizować te sesje weekendowe, ale to i tak było raz, to było raz w miesiącu i wyglądało to z reguły tak, że w sobotę mieliśmy trening, przyjeżdżaliśmy po południu w sobotę, rozkładaliśmy ring, Po, po, po skończeniu treningu spędzaliśmy czas w hotelu, rano trzeba było znowu już wstać. Mieliśmy trening chyba na dziesiątą, kończyliśmy go około trzynastej, pakowaliśmy szybko ring i wszyscy zjeżdżali się do domu. Więc tak nie było zbytnio czasu tak naprawdę, żeby, żeby spędzić dużo tego czasu w ringu, a tak naprawdę więcej czasu spędzało się w podróży.
No tak, szczególnie, że część tego rosteru D D W było z północy, dlatego...
Tak, ja byłem z Gdyni, tak samo mieliśmy piękny kawaler z Szczecina, też miał kawał drogi, żeby dojeżdżać do, do Rzeszowa. No lokalizacja na pewno nie była plusem, jeżeli chodzi o polski wrestling.
No tak, ale później przyszły czasy K P W, e, Don Royd już jakby oddał wam jakby, e, pałeczkę w, w tym polskim wrestlingu, założyliście K P W, stowarzyszenie i to zaczęło się dosyć dobrze już kręcić tam w, w Gdańsku, Gdyni, w Trójmieście.
Tak, tak. Pamiętam, że <clears throat> Don zachęcał nas, żebyśmy nie zaczynali tak szybko, żebyśmy poczekali chwilę, żeby emocje trochę ostudzić. No ale jeżeli już coś zaczęliśmy, to był ten czas, żeby właśnie z wielkim doskokiem zacząć coś nowego, własnego, na własnych zasadach. No i udało się, nie powiem, udało się, naprawdę fajnie to nam zaczęło tam prosperować w, w Gdyni. Do tego momentu, że po roku zaczęliśmy, zrobiliśmy pierwszą dużą galę w Gdyńskim Centrum Sportu w Gdyni.
Tak, godzina zero pewnie była.
Godzina zero, tak, dokładnie.
Zresztą do dzisiaj godzina zero jest tą główną galą K P W i już niedługo...
Powraca znowu, w tej starej odsłonie, tak, dokładnie.
Tak, tak, powraca. Tak, tak.
Dokładnie, fajnie, fajnie, naprawdę fajnie.
Więc, więc tu gdzieś pewnie wrzucimy linka i, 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 i datę.
Zapraszamy.
I nie, nie ograniczajcie się do, do, do jednej federacji. Zresztą przy tak dużym kraju myślę, że sytuacja, gdzie mamy kilka tych federacji, to jest, to jest najbardziej zdrowa. Każdy niech ma swoją w swoim okręgu i, i wspiera ją.
Dokładnie. Zachęcamy do wspierania polskiego wrestlingu. Jesteśmy ponad podziałami, jak P P W jest ponad podziałami, my też jesteśmy ponad podziałami. Wspierajmy polski pro wrestling.
Tak jest. E, I dobra, no i jest to K P W, tak? I w pewnym momencie wyjeżdżasz do Danii i przyznam szczerze, że, że no to nie jest oczywisty jaki kierunek, tak?
Tak?
No z mojej perspektywy, jak to usłyszałem, to było tak, że to nie jest tak, że... Znaczy podejrzewam, że to nie było tak, że po prostu spojrzałeś sobie na duńską federację D P W i pomyślałeś sobie, kurde, świetny kierunek rozwoju, to musiało być coś innego, więc, więc to mnie chyba najbardziej ciekawi.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Wiesz co, wiesz co, to było tak, że to był ten początek kowida w Polsce i ciężko mi było pracować w mojej obecnej pracy w Polsce. Byłem trenerem personalnym i wszystkie siłownie były zamknięte. I mój brat zaproponował mi w pracę z nim razem w Danii, wyjechałem do niego, do Danii. No i tak, tak siedzę w tej Danii aż do dzisiaj. I w trakcie mojej pierwszej podróży do Danii zacząłem przeglądać te duńskie federacje wrestlingu. I napisałem do Federacji Body Slam Wrestling. Napisałem również do Federacji D P W, która w ogóle nie odpowiedziała na moją wiadomość.
Body Slam odpowiedziało od razu i w momencie, gdy zakończył się COVID, e, pojawiłem się na pierwszym treningu, e, potem, e, potem wróciły gale w normalnym trybie miesięcznym. Zadebiutowałem na pierwszej gali Body Slam Wrestling, a po moim debiucie Body Slam Wrestling D P W od razu wysłałem wiadomość, kiedy, czy, kiedy chciałbym u nich wystąpić, więc tak, wtedy właśnie chcieli jakby, promotor D P W jest weteranem wrestlingu, Kim Chaos.
No, przypomnieli sobie wtedy, tak? <laughs>
Wydaje mi się, że po prostu woli wcześniej sprawdzić, ile dany zawodnik jest wart, woli zobaczyć, niż ślepo kogoś zaprosić na swoją galę.
A jak ci w ogóle się podoba ta scena tam skandynawska generalnie, jak ludzie tam, bo, bo ja z moich jakichś tam małych, że tak powiem, małego kontaktu z tą sceną dosyć mile wspominam tam swoją na przykład e, przygodę w... E, robiłem wywiady w Malmö.
Aha, mamo, aha.
E, tak, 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 tam, tam była federacja.
J B W, J P, e, coś zmienił nazwę teraz, pamiętam.
O Jezus Maria, teraz już mi nie, nie ten...
I wiesz co, ja to...
Tak, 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 tak.
Tak.
Nie, on nie był w takiej drugiej federacji tam, nie, on nie był tam promotorem, on był...
Wiesz co, tam są...
E, tak, tak, zresztą Stanisław pamiętam, że mi pomagał w takim e, wideo o, o tym, o szwedzkim wrestlingu, więc e, jak chcielibyście się dowiedzieć coś o scenie szwedzkiej, to już jest oczywiście starszy materiał, to link też będzie gdzieś tam, e, gdzieś tam w opisie.
Aha.
E, dobra, ale do K P W, czy ty wracałeś na jakieś gościnne występy?
Wiesz co, <clears throat> to było tak, wiesz co, mieliśmy zaplanowaną galę w B dziewięćdziesiąt. Moim przeciwnikiem miał być Joe Hendry, z tego co pamiętam. Ale no do gali nie doszło, bo COVID cały czas krzyżował nam plany. Też doszły takie personalne dość rzeczy, osobiste sprawy we-, wewnątrz federacji, że po prostu nasze drogi musiały się rozejść. No i postanowiłem odejść z K P W i skupić się na duńskim wrestlingu całkowicie.
Aha. Dobra, ale wiesz, no P T W nie odmówiłeś, nie? Choć...
Krążą pogłoski, że jakby dałem się kupić, ale nie dałem się kupić. To nie wyglądało tak, że dałem się kupić. Nie, nie, nie. Zdecydowanie nie dałem się kupić nikomu. Nikt mnie nie musiał namawiać, to była moja decyzja, bez żadnej zamowy, pełna świadoma decyzja, że tam dołączyłem.
E, przeciwnika dostałeś ciekawego, no to ciężko odmówić, nie pojechać na jedną walkę i...
Dokładnie, no. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, jaki będzie mój przeciwnik, ale z grubej rury.
A, dobra, okej, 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 okej.
To było z grubej rury, dokładnie. Nie, nie wiedziałem, nie. Od samego początku nie wiedziałem.
No bo tak naprawdę ludzie ex-K P W na tych pierwszych galach, w sumie praktycznie na pierwszej gali P T W, zrobili po jednej walce. Gracjan Korpo jest tu idealnym przykładem.
Tak.
Zgarnął main event, wygrał ten main event i się nigdy więcej już w P T W nie pojawił, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Więc no, czy to był troll, to ja nie wiem, ale no tak z perspektywy teraz czasu, no to tak, tak to wygląda, nie?
Nie mi oceniać.
No tak, tak. A co ty sądzisz w ogóle o tej całej aferze z, z P T W teraz? No bo, bo wtedy, kiedy oni zaczynali, no to była taka nadzieja, wiesz, wrestling ponad podziałami i wiadomo, teraz się można z tego śmiać.
Ponad podziały.
My się już wtedy śmieliśmy z tego, ale teraz już nabrało to jeszcze większego wydźwięku. Co ty w ogóle myślisz o tej obecnej aferze, że tak powiem?
Wiesz co, nie dziwię się zawodnikom, że opuszczają federację. Z tego co wiem, wielu dalej nie otrzymało wypłat za swoje występy.
I takie ogólne zdanie na mój temat jest taki, jeżdżąc po, po całej Europie, że jeżeli zakłada się federację, to albo powinno się mieć podejście o biznesie, albo powinno się być emerytowanym zawodnikiem wrestlingu, który wie, jak, że tak powiem, z czym się je chleb yy, i wie, yy, że tak powiem, co, co on w trakcie kariery otrzymywał, w jakim stopniu było to jakby spełniane i co on może zaproponować tym zawodnikom, bo jeżeli ktoś, który, ktoś uważa się za eksperta, jest, a tak naprawdę gówno wie o wrestlingu, jest tylko fanem, no niestety, pro wrestling to nie jest bycie fanem wrestlingu. Pro wrestling to jest naprawdę wejście w wrestling i, że tak powiem, odsunięcie się jako fan z tego świata. Bo albo jesteś wrestlerem, albo jesteś fanem. Są, są właśnie dwie drogi, którą chcesz iść.
E, no tak, no ale e, znaczy, czy pijesz głównie do Arka, czy do e, jeszcze e, tam pozostałej tej obsady P T W?
Wiesz co, to było tak, że były plusy z jednej, plusy z drugiej strony, tak?
Mhm.
Były minusy z jednej, minusy z drugiej.
No jak z, jak ze wszystkim.
No ale jak widzimy, chyba nie muszę mówić, jak mówię, to jest podane jak na talerzu, z, z której strony jest więcej tych minusów, tak?
No tak, tak, tak.
Odejść nie było za kadencji Marcina, a gdy Marcin odszedł, że tak powiem, wszystko zaczęło się walić.
No tak, tak, tak.
W pewnym sensie zaczęło wszystko się walić.
No to...
Yy, złe decyzje, branie z dużo rzeczy za bardzo personalnie, unoszenie się honorem i dumą.
No to...
Jeżeli robimy biznes, mówimy, to jest tak, nie, nienawidzę tego sformułowania w Polsce, jesteśmy rodziną. Jesteśmy rodziną, ale co jesteśmy rodziną, to co? To robimy wszystko za darmo, bo jesteśmy rodziną, robimy coś za, nie wiem, za dziękuję, a często w P T W nawet nie usłyszałeś dziękuję za swoją pracę, więc no to nie dziwi mnie obecna sytuacja w P T W.
No tak. No tak, jak, jak...
Prędzej czy później tak to musiało się zakończyć. No rewolucja była fajna, wspaniała, fajnie wszystko się rozkręciło, ale no mówię, to było za duży boom na początku, żeby to mogło wypalić. Bo jeżeli sprawdzamy na galę Chrisa Mastersa, Nicka Aldisa, Matta Sydala, no to, no nie wiem, John Cena jest za drogi, żeby sprowadzić go na kolejną galę. No, ludzie chcą coraz więcej, a jeżeli daliśmy ludziom od razu za dużo, no to oczekują więcej i coraz więcej i potem już ciężko dogodzić ludziom.
Już nie podbijesz tego dalej, tak. Tu się ciężko nie zgodzić chyba z Donem Roydem, który kiedyś mówił, że e, jak my oczywiście też oczekiwaliśmy jakichś gwiazd tej, od tej strony fanowskiej po prostu, pytaliśmy się, że Don, a kiedy sprowadzisz kogoś, kiedy coś tam?
Aha.
On mówi, nie, nie, słuchajcie, no musimy budować tą federację od podstaw, od naszych zawodników, wy musicie chcieć oglądać naszych zawodników, lubić naszych zawodników, a nie, a nie budować to po prostu na sprowadzonych zawodnikach, więc
Dokładnie. Wiesz co, fajnie zrobić taki, o jak to w tych sobie, e, pamiętam kiedyś jak było M M A, zaczynało, jak M M A było w Polsce i zaczynały się freak fighty, to zawsze była ta jedna walka freak fightowa na gali M M A. To tak by mogło być w wrestlingu, że jest nasza scena polska i jedna taka fajna ex, walka ekstra z ex zawodnikami z W W E czy coś.
ekstra, no.
Moim zdaniem zupełnie by to wystarczyło.
No tak, w K P W w sumie tak było z-, zwykle, że, że była jed-, jedna, jedna, dwie gwiazdy, które, które przyjeżdżają, może nie wielkiego superformatu, chociaż...
Było, tak, tak. Dokładnie.
E,
Tylko często, wiesz co, było też tak, że te gwiazdy, że tak powiem, walczyły pomiędzy zawodnikami z Polski, a potem w P T W tak się stało, że, nie, że na przykład przyjeżdżał e, Samurai Soul, Matt Sydal i robili walkę ze sobą, co też nie miało większego sensu.
no tak, tak, chyba tak na Gold Rushu było tym, że też było sporo takich walk po prostu pomiędzy samymi zawodnikami z zagranicy, co no nie... nie E, wiesz co, no ja byłem, podjechałem do Częstochowy, to było dosyć blisko z ciekawości, i, ale to jakby już, już...
Być może nie subskrybuję P T W. Podobała ci się gala?
Wiesz co, to był taki clash, że, że e, tydzień później była e, gala e, P P W.
P P W, aha.
I no ja muszę, mo-, mogę mówić tylko za siebie, mi się bardziej podoba P T W, P P W, o Jezu, o, o, o. P P W mi się bardziej podoba, ale to są moje, wiesz, no ja oglądam, każdy ma swoje zdanie i każdy ma swoją stylistykę i, i, i ten.
Każdy ma swoje zdanie.
Ja lubię oglądać żywiołowy wrestling, gdzie, gdzie publiczność po prostu tworzy połowę tego klimatu, tak? I, i to dla mnie ma wartość, a nie tam klap, klap, klap i, i dlatego...
I połowa influencerów na widowni.
I połowa jeszcze influencerów, którzy tak się roz-, rozglądają i patrzą, gdzie jest ścianka, gdzie sobie zdjęcie zrobić z kimś tam, więc, więc ten. E, no tam Babatunde e, debiutował, no ale no to też tak śmiesznie, że zadebiutował, a teraz no już, już, już być może nie, nie ten.
Już pewnie nie zadebiutuje drugi raz. Było, minęło.
No dobra, ale już koniec o tym P T W. Przejdźmy do P P W. Jesteś tutaj i e, twoje ogólne zdanie na temat e, P P W. Dlaczego się zdecydowałeś e, przylecieć tutaj?
Wiesz co, brakowało mi wrestlingu, pols- y, polskiego wrestlingu. Cały czas spędzałem czas za granicą. I powiem ci, że to jest to taki jubileusz po roku przerwy. Rok nie byłem w polskim wrestlingu. Dodarzyła się okazja. Mm, pogadaliśmy z P P W o warunkach. Zaakceptowałem warunki. Przystąpili na moje warunki bez jakichś większych negocjacji. Zachowanie promotora było też mega bardzo profesjonalne. No i zgodziłem się i przyjechałem na tą, na tą galę i mam nadzieję, że fani dopiszą jak na, na poprzedniej gali, na poprzedniej edycji.
No bo ty jesteś z takiej jakby pierwszej fali e, tych zawodników, dlatego powiedziałem weteran, więc drugiej, no pierwszej, bo ja bym to z-, powiedział, że ci trenowani zawodnicy przez Dona Royda to jest pierwsza fala, później e, trenowani przez e, tych, którzy, tak, tak, e, tak, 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 tak.
Drugiej jakby. Drugiej, ale pierwszej. <laughs> Dona Roy, tak. Dona i Kamila. Tak, tak.
Trenowani później przez zawodników, których trenował Don Royd, to już jest kolejna fala, kolejna fala, e, więc tak naprawdę to tak, nie wiem, czy znałeś tutaj kogoś bardziej?
E, wiesz co? Z większością osób spotkaliśmy się z P T W.
Przyszli z ex-M Z W i, że tak powiem, tam złapaliśmy wspólny język. Też dużo takiej jakby zawiści, która była tworzona pomiędzy K P W a M Z W. W momencie, kiedy się spotkaliśmy, pogadaliśmy sobie spokojnie, zaczęliśmy z tego szydzić, bo wiele rzeczy po prostu było nieprawdą. Po prostu.
No.
Nie, to było po prostu niepotrzebne. Wiele rzeczy było niepotrzebnie powiedzianych, wiele rzeczy nie było wyjaśnionych. E, tak samo kiedyś była nagonka, pamiętam, na Stanisława Dobroniaka w K P W duża, że podeptał flagę Polski na gali, e, K P W. Tylko nie zapominajmy, że... E, nie, na gali M Z W, przepraszam.
No.
Tylko nie zapominajmy, że Stanisław jest z pochodzenia Polakiem, jest Polakiem, ale całe życie wychował się w Szwecji, a w krajach skan-, w krajach skandynawskich znaczenie flagi jest trochę inne niż w Polsce. Oni nie mają takiego znaczenia flagi jak my, podchodzą do tego mega honorowo, patriotycznie. Więc może to też było spowodowane tym aspektem. Rozmawiałem z Stanisławem i on nawet, że tak powiem, nie wiedział, o co chodzi, że tak powiem.
A, no.
Więc ta, mówię, ta nagonka, mówię, te nagonki są często złe, bo ludzie ze sobą nie rozmawiają. I przez to powstają te kwasy pomiędzy federacjami. Ludzie nie rozmawiają ze sobą, sztucznie kleją się po plecach, no i te odwieczne zakazy.
No tak, tak.
Zakazy, jesteś tu, ty nie możesz iść tam, bo będziesz zwolniony, będziesz zbanowany. No nie, to jest, to jest tak złe. W Danii kiedyś też to występowało, ale wszyscy jakoś znaleźli wspólny język i może występować w innych federacjach, tylko jakby nie nawiązujemy, nie nawiązujemy daną historią federacji, z której przychodzimy, do której idziemy.
No tak, tak.
Że po prostu jesteś w innej federacji, a po prostu jest zupełnie, odgrywamy inną historię.
E, no tak, tak. Znaczy, jak ja troszkę jeździłem po Europie i tam te kilka wywiadów zrobiłem z zawodnikami z, z różnych europejskich federacji, to było się wyczuć, że w różnych krajach są właśnie takie podobne klimaty, że czasami się federacje dzielą, ci się nie lubią z tymi, no ale chyba tak po prostu ludzie czasami działają i, i, i tak.
Zależy od człowieka. Mówię, czasami ktoś pójdzie do rozumu, do głowy i naprawdę powie, że to jest bez sensu, że lepiej robić biznes, dzielić się tymi zawodnikami.
Z... No, czasem. No.
Każdy jest zadowolony i zawodnicy są zadowoleni.
No, walczysz więcej, tak, i, i ten...
Jasne, że tak. To jest tylko dobre dla zawodników, zdobywają więcej doświadczenia, mogą, mają więcej platform, żeby się pokazać.
A to nie jest tak, że to jest ogromny biznes, tu nie ma ogromnych pieniędzy, więc, więc myślę, że to też powinno powiedzieć, że to jest bez sensu po prostu się tak ten...
Dokładnie, to, to mówię, to ja zawsze tak mówię, my nie jesteśmy W W E, nie jesteśmy Ring of Honor, nie jesteśmy All Elite Wrestling, tak? Yy, wiadomo, yy, nie mówię, że z tego można wyżyć, ale można sobie fajnie dorobić, do jakichś wakacji, do jakichś, no nie wiem, można sobie fajnie do tego dorobić dodatkowe pieniądze, nie powiem. No ale pamiętajmy, no to nie jest e, praca full time nadal, to nie jest praca full time nadal, więc po prostu czasami podejście niektórych osób, niektórych osób, nie powiem mówić po nazwiskach, e, podejście, że jesteś Polakiem, no to musisz pracować za darmo, mimo że przyleciałeś z Danii i nie występujesz w Polsce, to i tak jesteś Polakiem, więc musisz za darmo przylecieć.
No tak.
No i w sumie też nie musimy ci w sumie płacić, a co najwyżej poczekasz. A patrzysz, że jak inni zawodnicy z zagranicy dostają koperty w samym czasie, tak? Trochę to jest niesprawiedliwe chyba.
Tak, no to jest... No, Szczególnie, no to jak już, jak już o, ostatnie już zdanie o tym P T W, faktycznie, bo tam był taki dysonans między tym, e, ale wszyscy się domyślą.
Nie powiedziałem, o kim mówię.
E, taki był dysonans właśnie, e, ta produkcja na wysokim poziomie, a tutaj nagle się okazuje po, po jakimś czasie, że ten komentator komentował za darmo tamten, że te rozliczenia były takie albo siakie i, i to jest ten dysonans, który, który nawet myślę, że do, do części fanów tak trafia w ten sposób. Zaraz, jak to kurna, przecież to, to, to miało być następne W W E, tutaj właśnie rozwojówka miała być i w ogóle mieliście trafiać do e, dalej do, do N X T z tego Europe i, i, i ten, więc, więc tak, no to, to jest, ale dobra, skończmy już z tym tematem.
Różnica jest taka pomiędzy P T W a P P W, że ci chłopacy chcą robić wrestling, yy, każdą radę przyjmują jak najbardziej, yy, nie obrażają się jak niektórzy promotorowie w Polsce i wiadomo, i widzisz, no widać ten, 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 ten progres federacji, tak?
No tak, tak i
Rozrasta z roku na rok, P P W jest coraz większy, dlatego mam nadzieję, że P P W w końcu będzie tą federacją w Polsce, która zmieni ten polski wrestling.
to jest najlepsza opcja taka, że robisz swoją zajawkę, a biznes przychodzi z czasem.
Dokładnie, biznes przychodzi z czasem, tak.
Jak, i jak robisz to dobrze i masz do tego pasję, no to ten biznes przyjdzie, czasami też nie przyjdzie, czasami sobie powiesz
I zauważmy, zauważmy też, że niektórzy robią ten biznes dziesięć ponad lat i dalej jakby to nie jest na jakimś takim zarobkowym, wysokim poziomie, a tu widzisz, nie wiem, dwa, trzy lata, cztery i patrz, gdzie jesteśmy teraz.
tak, tak. No tak, tak. I przyjdzie sporo osób, te gale się, gale się wyprzedają czasami, jak jest...
Sporo osób, tak. To jest prosta matematyka. Bilet są, jest po ile tutaj? Nie wiem.
Jak, ja kupiłem bilet znowu, że nie...
sto złotych, tak? Czy coś?
To coś, coś koło tego, tak, tak.
O to poli, po, po, na zeszłej gali było osiemset osób, to prosta matematyka, tak?
No,
sto razy osiemset? No wychodzi fajna liczba, tak?
no tak, tak. To, no osiemset to jest taki maks chyba P P W teraz, nie wiem jak, jak, jak tutaj to, to teraz wyjdzie, e, bo chyba bilety są jeszcze do kupienia, e, ale jak jest tak do czterystu osób, to, to oni wyprzedają w, w stu procentach wtedy.
Aha. Aha. Okej. Na tej mniejszej sali.
Tak, tak, na tej mniejszej sali to jak jest...
Mówimy o mniejszej sali.
Tak, tak, no ale to i tak, jak na polski wrestling to, to czterysta to jest fajnie i, i oby się tak dalej e, to rozwijało i, i ten.
Dużo, naprawdę, to jest fajnie, fajnie.
E, twoje plany jakieś przyszłościowe w twojej karierze wrestlera, jakby masz coś, że tak powiem?
Wiesz co, teraz zacząłem bardzo dużo występować na wyspach w Szkocji, szczególnie w Szkocji. E, chciałbym wystąpić w I C W na pewno, z takiej, z jednych takich małych europejskich marzeń. A w przyszłości, no zobaczymy, zobaczymy. Cały czas gdzieś czekam na tą wiadomość od, wiadomo, W W E lub jeżeli W W E wróci z tryoutami, to jak najbardziej wybiorę się na niego. No ale przez, myślę, że jeszcze przez najbliższe dziesięć lat będziecie musieli oglądać moją mordę w wrestlingu.
O dobra, dobra, czyli to nie jest tak, że, że, że już myślisz o, o końcówce.
Jeszcze, powiem ci, odczuwam, Pamiętam, jak Don Royd mówił w wieku trzydziestu lat, że czuje się, jakby miał czterdzieści albo więcej. No miał trochę racji, miał trochę racji. No ale no co, no jeżeli coś się kocha, coś się lubi, no to robimy to na sto procent i nie zważamy na jakieś takie, jakieś takie, mówię, yy, przeszkody, co nam los tutaj rzuca pod, kłody pod nogi, tak?
Tak. Ja. Kurczę, za, za, zakończymy tą życiową radą. Słuchajcie, ona się aplikuje do, do wszystkiego, co robicie, tak? Czy to jest wrestling, czy, czy to jest co innego, tak? No, trzymajcie się w swoich pasjach i, i wszystko, wszystko będzie dobrze.
I pamiętajcie, polski wrestling ponad podziały.
<laughs> To jest. O, to kciuk też jest takim e, e, symbolem polskiego wrestlingu. <laughs> Dobra, dzięki.
Warszawa! Jak się bawicie? Po roku przerwy od polskiego wrestlingu nie wiecie jak ja zajebiście kurwa się cieszę, że wróciłem do polskiego wrestlingu!